Czym jest agencja S E O i czym się zajmuje? Otóż do zadań należy zwiększanie widoczności naszych klientów w internecie. Czyli jeśli ktoś wpisuje dane słowo, frazę, która Ciebie interesuje, to naszym zadaniem jest to, żebyś się wyświetlił w Google czy w innej wyszukiwarce jak najwyżej. I na to się mówi tak zwany darmowy ruch. Oczywiście on nie jest darmowy, bo S E O też kosztuje i nieraz w niektórych branżach kosztuje więcej niż Google Ads, ale z czasem jest to najtańsza metoda pozyskiwania nowych klientów, bo jeśli zrobisz dobrze S E O, pozyskasz dobre linki z mocnych domen, stworzysz mega content, który będzie siebie bronił samemu podczas kolejnych update'ów algorytmu Google, to możesz z S E O czerpać korzyści, wyniki przez kolejne kilka lat w przód. I takie najczęstsze zadania agencji S E O to jest działanie na stronie, od S E O technicznego po tworzenie pillar pages, kategorii, aż po S E O poza stroną, czyli S E O offsite. To jest głównie, ale nie tylko, budowanie linków za pomocą różnych metod, link outreach, kupowania linków, pisania postów gościnnych, sponsorowanych i tak dalej. Jeśli chcesz więcej takich ciekawych informacji, to subskrybuj nasz kanał i sprawdź linki w opisie.